W ciągu ostatnich miesięcy sytuacja finansowa gospodarstw domowych zdecydowanie się pogorszyła. Ponad połowa badanych wskazuje, że ich codzienny budżet uległ zmniejszeniu. To niewątpliwie będzie miało wpływ zarówno na codzienne życie, jak i wyjazdy wakacyjne. 33% badanych deklaruje spędzenie krótkiego urlopu, wyjazdu wakacyjnego do 5 dni na terenie Polski. 83% badanych, tych, którzy zadeklarowali jakikolwiek wyjazd, deklaruje poruszanie się samochodem na wyjeździe wakacyjnym. Mamy dużą grupę także, prawie 1/4 badanych powiedziała, że zrezygnuje w tym roku z wyjazdu wakacyjnego. No, pandemia naruszyła nasze budżety domowe i tutaj też zdecydowanie będzie to miało wpływ na wyjazdy wakacyjne. Będziemy szukać możliwości, które pozwolą nam na spędzenie czasu w miarę bezpieczny sposób, żeby się swobodnie poruszać, nie przebywać w dosyć dużych skupiskach ludzkich, ale także też, które nie naruszą naszego budżetu domowego, bo jednak wyjazd wakacyjny jest dosyć istotnym kosztem. Też jest duża grupa badanych, ponad 10%, która deklaruje, że będzie wyjeżdżać w tym roku na wakacje, jednak jeszcze nie podjęła żadnej decyzji, w jakim kierunku i jak ten wyjazd będzie wyglądał. To są osoby, które w ostatnim momencie, w ostatniej chwili będą się decydowały, jak te plany wakacyjne będą wyglądać. Obawiamy się powrotu epidemii. W ciągu najbliższych 6 miesięcy taką obawę wskazało 48% badanych. W przypadku kobiet te wskaźniki były wyższe. 40% badanych również zadeklarowało, że nawet po zniesieniu restrykcji będzie utrzymywać dystans społeczny. A jak będzie w rzeczywistości, zobaczymy.